Hejka, z tej strony ja, Świat Słodkich Zwierząt i w tym odcinku pokażę Wam moją rutynę mojego chomika, ponieważ... Dlaczego mojego chomika, skoro mam więcej zwierząt? Ponieważ moje dwa króliki dostały już jedzenie i mój jeszcze jeden chomik też dostał jedzenie, więc teraz nagrywam rutynę mojego jednego chomika, bo już mój drugi dostał jedzenie i moje dwa króliki, tylko jeszcze został mój chomik. Pierwsze, co podajemy, to ta miska. Ta miska jest na granulat dla chomika. Wiem, że chomiki to ziarnojady, ale no też powinny zjeść też trochę granulatu. A ta jest na ziarenka. Tutaj jest taka ceramiczna. I podajemy minimum 3 granulki, ale ja mojemu podaję 4 albo 5, znaczy no to zależy, ale ja mojemu daję 4. Gotowe. Teraz podajemy ziarenka. Tyle powinniśmy podać ziarenek. No dobra, może trochę mniejsza ilość. Tyle powinniśmy podać ziarenek dla chomika, bo chomika nie powinniśmy przekarmiać. A mój chomik ma 3 kolby, więc no też ma więcej jedzenia, no też z kolb. Ale no karmy dostaje tyle albo więcej, to zależy. No to w sumie zależy, ile mu daję i ile mam czasu. Jest właśnie teraz weekend i będę bardziej nagrywała filmiki, ponieważ no będą za niedługo święta, ferie i będę więcej filmów nagrywała, bo tak jak no wcześniej nie miałam czasu, więc no podaję już mu z ziarenkami. Tutaj jest jego kołowrotek, a tutaj mój chomik. Wiem, że jego tamten kołowrotek, który przed chwilą widzieliście, jest za mały, ale kupiłam większą mu dla niego klatkę oraz kupiłam no ogólnie większą klatkę, bo kołowrotek ma właśnie większy. Z tamtego w ogóle nie korzysta. Więc no. Może mu zrobię sesję zdjęciową. O. No, dobra. Teraz miałam mu wymienić wodę, ale zauważyłam, że jeszcze ma wodę, dlatego mu tak zostawimy. I to koniec właściwie chyba filmiku. I oprócz chyba porannej rutyny, jeszcze nagram wyprawkę dla chomika. Jeśli chcecie, to zostawcie łapkę w górę i pa! I zasubskrybujcie ten kanał.